Cześć, mam na imię Agnieszka, lubię gadać do telefonu, a to jest cykl Mama na spacerze. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o metodzie BLW. Tytułem wstępu ja jestem mamą dwójki, moja starsza ma 2,5 roku, a moja młodsza już prawie 3 miesiące i spaceruje ze mną w wózeczku. BLW z angielskiego BabyLedWeaning, a polskie tłumaczenie to Bobas lubi wybór, to jest metoda rozszerzania diety. Nie jestem tutaj żadnym specjalistą, więc będę się wypowiadała z perspektywy mamy, która tej metody próbowała. Nie mam tutaj ambicji, żeby wyjaśniać całą tę metodę, na czym ona polega. Myślę zresztą, że wiele z Was już ją bardzo dobrze zna, ale dla tych, którzy nie są rodzicami albo mieli dzieci kilka lat temu, wyjaśnię szybciutko, że chodzi o metodę, która zakłada, że dziecko samo potrafi sobie regulować głód, jedzenie, że dostaje do wyboru jakieś na przykład gotowaną marchewkę, no i nie wiem, ziemniaka. I teraz kładziemy przed nim tego ziemniaka i tę marchewkę, no i ono sobie wybiera, czy zjeść tylko marchewkę, tylko ziemniaka, oba, czy nic z tego. Generalnie rolą rodzica jest zapewnienie pełnowartościowego posiłku, zaproponowanie, natomiast to dziecko wybiera ile i co zje. Chodzi o to, żeby dziecko dostawało kawałki i mogło je chwycić, zobaczyć, posmakować, żuć, żeby to nie była papka, żeby mogło poznawać to jedzenie jak najlepiej od razu i to, czym się różni ten ziemniak od marchewki, żeby mogło ćwiczyć swoje zdolności manualne, właśnie żucie, i żeby potrafiło dosyć szybko operować też potem widelcem i łyżką. Natomiast główny cel tej metody to jest po prostu dobra relacja z jedzeniem. Metoda zakłada, że jeżeli dziecko ma możliwość poznania tego jedzenia bez takiej presji, bez wciskania łyżeczek do buzi, to chętniej je poznaje, lepiej sobie reguluje również uczucie sytości, poznaje właśnie to uczucie sytości, uczucie głodu i lepiej reguluje sam właśnie to, czy jest najedzony, czy nie. No i tutaj musimy trochę zaufać dziecku. I generalnie to jest główne takie założenie i cel, po prostu zdrowa relacja z jedzeniem, mówiąc bardzo, bardzo ogólnie. I kiedy ja zobaczyłam tę metodę pierwszy raz u mojej przyjaciółki, byłam zachwycona. Zobaczyłam jej córkę, która miała 8 miesięcy i sama dostała zupę z makaronem i sama ten makaron brała i jadła. Sama również jadła jakieś tam warzywa, które były w tej zupie. Byłam zachwycona. Zachwycona byłam wtedy akurat tym, że już takie małe dziecko można uczyć Samodzielności, zachęcać do tego, żeby samo próbowało robić rzeczy, żeby go nie wyręczać. I to jest właśnie dla mnie bardzo ważne, żeby uczyć dziecko samemu rozwiązywać problemy. I wydawało mi się, że ta metoda świetnie się do tego nadaje. Co więcej, potem rozmawiałam z innymi moimi przyjaciółkami i widziałam, jak świetnie ta metoda u nich działa, jak chętnie ich dzieci jedzą, że nie ma wybrzydzania i no, byłam po prostu nią zachwycona i przekonana, że ja również chcę w tym BLW próbować <laughs> swoich sił. Tutaj mały disclaimer. Ja nadal uważam, że ta metoda jest dobra. Uważam, że przede wszystkim te cele są bardzo ważne i że są wartościowe i również z moją małą drugą córką będę próbowała rozszerzać jej dietę właśnie tą metodą. Ale teraz jest ten moment, kiedy będę trochę na nią narzekać. Tak więc moje narzekanie nie unieważnia tego, co powiedziałam wcześniej. Natomiast mimo wszystko, próbując potem wprowadzić rozszerzenie diety mojej córce właśnie tą metodą, zderzyłam się z pewną ścianą. Otóż metoda jest opisywana jako prosta. I właśnie tu mam problem, tak jak ze wszystkimi chyba innymi metodami, że po to, żeby zachęcić rodziców, żeby ich, nie wiem, no właśnie tak chyba zagrzać do walki, mówi się, daj spokój, to jest proste, dasz radę. No i w momencie, kiedy okazuje się, że dla mnie ta metoda wcale nie jest taka prosta i jest ona wyzwaniem, no ja się teraz czuję troszkę jak taki nieudolny znowu ten rodzic, który czegoś próbuje, no i mu nie wychodzi. Na czym polegała trudność akurat właśnie przy BLW? Już mówię. Po pierwsze, metoda mówi w pierwszym jako takie hasło swoje, że dziecko od początku rozszerzania diety może jeść wszystko. Po czym chwilę później mówi, że jednak nie. No to albo może jeść wszystko, albo nie. Oczywiście dziecko nie może jeść wszystkiego. Do pierwszego roku życia nie powinno jeść, znaczy nie może jeść cukru, miodu, soli. Do trzeciego roku życia nie może jeść wędlin, kiełbasek, jakichś podrobów, parówek, ani również wędzonego łososia, ani również tuńczyka i kilku innych rzeczy. W pierwszym roku życia powinno w bardzo minimalnych ilościach jeść takie rzeczy jak sery, oliwki, feta, ze względu na zawartą w nich właśnie sól, którą trzeba ograniczać. Tak więc okazuje się, że to wcale nie jest tak, że dziecko może jeść wszystko. Oczywiście jest różnica między tą metodą a wprowadzaniem produktów według ścisłego harmonogramu, tak jak było to jeszcze kilkanaście lat temu. Natomiast też nie jest tak, że już pierwszego dnia możemy ten jogurt, czy jajko, czy masło orzechowe wprowadzić. Też jakoś są momenty, kiedy no lepiej na przykład najpierw mimo wszystko zacząć od warzyw.
Więc już takie pierwsze hasło, dziecko może jeść wszystko od początku rozszerzania diety, jest po prostu nieprawdą i właściwie nie wiem, dlaczego ono funkcjonuje. Oczywiście te same osoby, które mówią o tej metodzie, zaraz wymieniają te wszystkie zakazane składniki, no ale nie wiem, no bądźmy konsekwentni. Wiem, że mnie to tak trochę już wtedy zirytowało. A dlaczego mnie to zirytowało? Dlatego, że drugie hasło jest takie bardzo ważne założenie tej metody, to jest takie, że dziecko powinno jeść to samo, co reszta rodziny. I na tym się najbardziej chyba rozbiłam, dlatego że metoda zakłada, że jeżeli dziecko je to samo, no to ono właśnie chętniej sięga po te produkty, no bo uczy się przez naśladowanie, więc jeżeli ono nie dostaje papki, tylko dostaje właśnie tego samego ziemniaka co rodzic, to o wiele chętniej będzie chciało go spróbować. No i brzmi to oczywiście logicznie <laughs> i z sensem. Bardzo mi się to podobało do momentu, kiedy się okazało, że ja nie jestem w stanie jeść to samo, co niemowlak. Bo okazało się, że moje dania, które ja jadłam na co dzień, wcale nie są dobre dla niemowlaka i wcale nie powinnam ich jej podawać. Na przykład jakieś smażone potrawy, no ja niestety dużo smażę. Naszym jednym z ulubionych dań z moim mężem, takie proste, szybkie danie, które lubimy jeść właśnie jak nie mamy pomysłu, to jest makaron z pesto i z tuńczykiem, z pesto calabrese. Więc jest to zupełnie nie danie dla małego dziecka. I tak naprawdę, jak robiłam różne przepisy dla mojej córki, okazywało się, że no okej, mogę trochę tego zjeść, ale mi to wcale nie smakuje. A to, co mi smakuje, no niestety, ale ja mojej córce podać nie mogę. No i teraz ktoś może powiedzieć, że no ale to jest dobry przyczynek do tego, żebyś ty zmieniła swoją dietę, bo nie powinnaś jeść tyle smażonego, nie powinnaś jeść przetworzonych rzeczy, nie powinnaś jeść tyle soli i tak dalej, i tak dalej. Być może tak, ale umówmy się, jeżeli jesteśmy rodzicami, zmęczonymi rodzicami, nie mamy za bardzo przestrzeni, albo nie każdy ma taką przestrzeń, ja nie miałam, na zmienianie swoich nawyków żywieniowych. No dla mnie jedzenie teraz samych gotowanych rzeczy, samych kasz czy ryżu byłoby ogromną rewolucją. I czymś, na co ja w tamtym momencie absolutnie nie miałam sił i chęci. No mimo wszystko, żeby zmienić swoją dietę, no to nie jest tak hop siup, to nie jest tak, że z dnia na dzień ja stwierdzę, że spróbuję jeść inaczej.
Oczywiście, jeżeli mam w sobie bardzo dużą motywację i chęć i nagle wszystko mi zasmakuje, jest to możliwe, ale nie dla każdego i nie w każdym momencie życia jest to takie łatwe. A jak jest się rodzicem, który jest zmęczony, jest zestresowany, ma na głowie wiele jeszcze innych tematów, bo przecież rozszerzanie diety to nie jest jedyny temat, który właśnie go absorbuje, no to nie do końca ma też przestrzeń na to, żeby rzeczywiście zmieniać swoją dietę. Więc jeżeli ktoś z Was je dużo kasz, dużo ryż, dużo gotowanego, dużo duszonego, no to rzeczywiście dla niego ta metoda będzie łatwa. Będzie mógł dawać spokojnie swoje rzeczy z talerza takiemu niemowlakowi, tylko sobie może ewentualnie coś tam dosoli na talerzu, no i będzie zadowolony. Natomiast dla innych ludzi, których dieta może dobrze pozostawia wiele do życzenia, to już nie będzie takie łatwe. Dlatego właśnie u nas ta zasada, że jemy to samo, nie funkcjonowała. Zwłaszcza, że na przykład moja córka polubiła na śniadanie owsianki z daktylami, której ja nie lubię. Nie będę się zmuszała, ona lubi, więc dlaczego mam jeść to samo, co ona? I szczerze mówiąc, na samym początku, jak jadłyśmy razem, ale jednak inne rzeczy często, to ja widziałam w tym plus, ponieważ moja córka wiedziała, że każdy z nas może właśnie zjeść coś innego, więc nie domagała się z automatu tego, co ja jem. Czyli na przykład, jeżeli jadłam sobie kawalątek czekolady, mogłam powiedzieć, to je mama i dla niej to był koniec tematu. I ona w ogóle nie prosiła o tę czekoladę, oczywiście tak do drugiego roku życia. Teraz jeszcze też nie je, ale ja już nie jem przy niej czekolady, no bo już zaczyna być temat. Natomiast wcześniej, jeżeli jedliśmy sobie właśnie ten makaron z pesto, ona się nie domagała wcale, że ona też chce i nie było żadnych awantur, ona jadła swoje. Więc ja uważam, że to, żeby jeść jednak co innego i żeby dziecko było do tego przyzwyczajone, w pewnych aspektach ma swoje plusy. Teraz, kiedy moja córka ma 2,5 roku i rzeczywiście może jeść o wiele więcej, już raczej jemy rzeczywiście to samo. Czyli my wprowadziliśmy tę zasadę, ale z pewnym opóźnieniem. Natomiast jest jeszcze jedna zasada, która była moim takim momentem wstydu, takim <laughs> największą wstydliwą rzeczą, ale się podzielę teraz ze światem. Kwestia słoiczków. Słoiczki są przez metodę BLW źle postrzegane ze względu na to, że to są te papki, niby tam mają, że kawałki, ale średnio. Poza tym ważna w metodzie BLW jest gęstość kaloryczna, czyli żeby ten posiłek, który dziecko zjada, miało wystarczającą ilość kalorii na 100 gramów jedzenia. Ja nie pamiętam, ile to było, więc nie będę teraz przywoływać ile. Jeżeli ktoś z Was chce takich informacji, no to na pewno znajdzie w internecie. To też jest ważne, żeby po prostu dawać dobrą ilość kalorii w tym posiłku.
No a słoiczki tego nie mają. Natomiast ja, jak podchodziłam do tej metody, no to miałam takie, nie będę dawała słoiczków, słoiczki są złem. Absolutnie nie. Potem, kiedy dawałam mojemu dziecku jakieś nowe potrawy i zdarzało się, że nic nie zjadła, no to stwierdziłam, dobra, będę miała ten słoiczek tak awaryjnie, no żeby po prostu nie była głodna. I oczywiście to nie jest dobre podejście z perspektywy metody. Z perspektywy metody chyba dziecko powinno zgłodnieć czy coś, natomiast ja wychodzę z założenia, że dziecko nie musi lubić wszystkiego. I jeżeli ja mu podałam coś, czego akurat nie lubi, a nadal jest głodne, to ma prawo dostać coś, co lubi. Więc ja dawałam ten słoiczek i na początku było to takie awaryjne, dawałam, dobra, raz w tygodniu awaryjnie mogę dać ten słoiczek. No i zdarzyło się tak, że moja córka w ogóle nie chciała jeść nic na kolację. Cokolwiek jej dawałam, to nie jadła i nawet nie dlatego, że nie lubiła, ale dlatego, że było to dla niej za trudne do jedzenia. Nie potrafiła poradzić sobie jeszcze z chlebem, z bułką. Jogurt jadła czasami na śniadanie, więc na kolację już nie dostawała. Dostawała jakieś może resztki z obiadu czasami, ale już potem czasami ich nie chciała. I tak naprawdę ja nawet nie byłam w stanie wymyśleć już potem żadnej kolacji, którą ona byłaby w stanie zjeść. A ja naprawdę robiłam dużo, nie wiem, piekłam dynię, no to trochę tam zjadła, ale nie za dużo. Robiłam kiedyś sama hummus, nic nie zjadła. No i w końcu ja się no, trochę tym sfrustrowałam. Dlaczego? No, teoretycznie mówi się, dobra, no to nie zje, następnym razem może zje, nic na siłę. Ale moja córka była głodna. I problem był taki, że jeżeli ona nie zje kolacji, była cały czas na mleku, ja karmiłam ją ponad 2 lata, była cały czas na mleku. No wiadomo, zresztą jak była niemowlakiem, to i tak niemowlaki są na mleku, czy to z piersi, czy modyfikowanym. No ale mimo wszystko, jak będzie głodna, <laughs> to się obudzi w nocy i będzie chciała ode mnie właśnie mleka. A ja no, chciałam też jednak się wyspać. I w pewnym momencie ja miałam już taką frustrację, że jednak no, chciałabym, żeby cokolwiek zjadła. No i się okazało, że jedyną rzeczą, która była w stanie jeść na kolację, to były te słoiczki. I to był mój wielki fail rodzicielstwa, bo rzeczywiście codziennie wieczorem dostawała na kolację słoiczek. To nie była jedyna rzecz. Proponowałam jej jeszcze inne rzeczy dookoła i ona jadła trochę rzeczy dookoła, ale konkretnie był ten słoiczek. I to było przez kilka miesięcy. No i teraz jak wprowadzałam te słoiczki, to czułam się bardzo źle z tym. I tak myślałam sobie, że te wszystkie osoby, które mówią o BLW, i chwalą tę metodę, to tak palcem mi grożą, no, że ja ten słoiczek dałam. I czułam się z tym bardzo źle, ale pomyślałam sobie, usprawiedliwiając siebie, <laughs> że tak czy siak moja córka dostawała wszystko to, co w tej metodzie jest ważne, czyli te faktury, właśnie kawałki, żucie i tak dalej, w innych posiłkach. Tylko ta kolacja była taka częściowo ze słoiczkiem. No i generalnie, no co zrobisz, jeżeli dziecko chce nawet jeść, ale nie ma jeszcze takich zdolności i nie nauczy się z dnia na dzień, jeżeli dla niej to było najlepsze i dla mnie w pewnym sensie też, bo chciałam, żeby dziecko się najadło, no to z tego skorzystałam. Nie chcę, żeby to tak teraz zabrzmiało, że ja nakłaniam do słoiczków albo że chcę się jakoś bardzo usprawiedliwiać. Natomiast bardziej o czym chcę powiedzieć, to o tym, że metody to jest pewien jakiś ideał. Pamiętajmy, że nie dla wszystkich wypełnianie wszystkich tych podpunktów jest proste. Dla kogoś niepodanie słoiczka mogło być super proste i teraz może oceniać inne matki, że poszły na łatwiznę. Dla kogoś podawanie tego, co on je z talerza, też może być super proste, bo po prostu je jak niemowlak. Oczywiście taki trochę żarcik, ale właściwie no trochę do tego się to sprowadza. I wydaje mi się, że mówienie komuś, słuchaj, ale to jest proste, może nie być wspierające. I to jest główna rzecz, o której dzisiaj chcę powiedzieć. BLW jest tylko takim przykładem czy pretekstem do tego, żeby opowiedzieć o tym problemie, że kiedy dostajemy właśnie jakąś wyłuszczoną metodę i dostajemy właśnie takie entuzjastyczne zobacz rodzicu, jakie to proste, to wcale nie musi być wspierające. No i co z tym zrobić? Nie wiem, ja bym jednak była za tym, że jeżeli ktoś ma super, super swoją metodę, która jest świetna na wszystko, żeby od razu mówił uczciwie, ta metoda może być wymagająca, wymaga pewnych zmian nawyków, może wymagać od ciebie wysiłku, ale jest tego warta. I wydaje mi się, że to jest bardziej uczciwe postawienie sprawy. Być może takie komunikaty też tam gdzieś były wśród tych osób, które opisywały BLW. Ale ja pamiętałam głównie te takie entuzjastyczne <laughs> kwestie, właśnie, że to jest taka prosta metoda, która właśnie ułatwia życie. Ale a propos ułatwiania życia, żeby nie było, że ja tylko narzekam, bo ja naprawdę lubię część tej metody, To, co było dla mnie super w niej wygodne i dlaczego ją bardzo lubiłam, jak już widzicie zresztą jeszcze jedna rzecz, no ja ją tak stosowałam 50 na 50, ale to, co z niej stosowałam i co było dla mnie super wygodne, to to, że mogłam jeść z moim dzieckiem w tym samym czasie. To znaczy ona jadła śniadanie i ja jadłam w tym samym czasie, podawałam jej na przykład na łyżeczce jogurt, ona zjadała ten jogurt, w tym czasie ja też mogłam zjeść łyżeczkę jogurtu. I nie było takiego problemu, zwłaszcza z obiadem, gdzie się je ciepłe dania, że ja najpierw pół godziny wciskam obiad łyżeczką, a potem muszę jeść sama danie, które już dawno wystygło. Nie, no jadłyśmy w tym samym czasie, ja jadłam ciepłe, ona jadła ciepłe i z tego byłam bardzo zadowolona, że właśnie nie musiałam wydzielać specjalnego czasu na to, że teraz jest karmienie mojej córki, a ja potem gdzieś po kątach muszę gdzieś tam dojadać, patrząc na nią. Nie. Jadłyśmy rzeczywiście razem i to było super, super wygodne, zwłaszcza podczas też spotkań rodzinnych albo podczas świąt, kiedy po prostu ona siedziała razem z nami, jadła też coś w tym samym czasie. Nikt z nas nie był głodny, jedliśmy wszyscy razem. I z tego powodu na przykład też bardzo polecam tę metodę, bo takie jedzenie na raty no nie jest fajne. Czy ta metoda mi się sprawdziła? Nie wiem, myślę, że to jeszcze za wcześnie, żeby zweryfikować. Zresztą, jeżeli nie używałam jej w całości, tak jak się powinno, tylko korzystałam z kilku wskazówek i z kilku porad, no to nie wiadomo, czy jeżeli jednak będzie nieskuteczna, to może przez to, że właśnie podałam te słoiczki. Nie wiadomo, <laughs> albo przez to, że przez pierwszy rok nie jedliśmy jednak tego samego. Więc nie wiadomo. Na razie moja córka je dobrze. Zobaczymy. To, co mi się podoba, to to, że jest w stanie sama już zjeść. Operuje bardzo dobrze widelcem, łyżką już od dawna i właściwie nie ma problemu, że trzeba jej pomagać i to jest po prostu bardzo, bardzo wygodne i w tej chwili ja korzystam jako mama. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!